Cześć, witam Was wszystkich na naszym kanale. No jak widzicie, za mną jest oczko wodne. No i co w związku z tym? Będziemy go przerabiać po raz chyba milionowy, ja już tego naprawdę nie liczę. Kolejny pomysł gdzieś tam nam wpadł do głowy. Postanowiliśmy zrobić kolejną odnogę. Z jednej strony już taka odnoga jest zrobiona, zrobiliśmy ją w zeszłym roku. No i w tym roku nie wiem po prostu, czy nam się nudzi już, czy... No nie wiem jak mam to wytłumaczyć, ale postanowiliśmy, że robimy kolejną odnogę. Więc już przełączam kamerę i Wam wszystko powiem, co będziemy tutaj w tym naszym oczku działać. Zapraszam do oglądania. Tutaj jest ta część, którą żeśmy dorobili w zeszłym roku. Tak to się prezentuje. No i teraz, moi drodzy, polecimy w drugą stronę, za banany. Z czymś podobnym, z tym, że na końcu będzie takie oczko też. Nie będzie po prostu ta odnoga się tak wąsko kończyła jak tutaj, tylko zrobimy też tam takie oczko, żeby też tam ryby mogły sobie swobodnie pływać. Więc plan jest taki, że sobie właśnie ta rzeczka tutaj tak, zaraz już Wam wszystko powiem. Musimy tą roślinkę tutaj wykopać, tą z tyłu również. Widzicie, tu już jest odkryta folia EPDM i rzeczkę tutaj będziemy robić tutaj, tutaj. Sobie pójdzie. No a w tym miejscu za bananami będzie właśnie to oczko, więc taki jest plan, że po prostu jak się uda, to ta huśtawka zostanie. Wiadomo, na czas budowy tego musimy ją wynieść, ale wszystko będzie wyglądało tak, że no taki jest przynajmniej plan, że będzie rzeczka, z tyłu będzie taki zbiorniczek, no i zrobimy taką drewnianą kładeczkę do huśtawki, że będziemy sobie po prostu siedzieć na huśtawce i ryby będą nam przepływać pod nogami. Taki jest plan, jak wyjdzie, no to zobaczymy. Część roślin została już wykopana, między innymi właśnie ten banan. Jest to Musa sikkimensis Red Tiger od Rafała. Niestety musiał zmienić miejsce, no bo po prostu trzeba stworzyć miejsce na to właśnie nasze oczko.
Jeszcze tutaj alokazję wykopiemy, tą malutką. Była tutaj jeszcze kolokazja eskulenta, też została przesunięta dalej. Widzicie, tu jest ten mały Red Tiger, on był zaraz obok tego dużego, ten duży był mniej więcej w tym miejscu. No, a tutaj są basioczki i nasz najstarszy Musa Basio, który na 99% będzie kwitnął. Zobaczcie, jaki mały liść. Szkoda, że dopiero teraz, bo prawdopodobnie nie doczekamy sobie tego, jak będą wyglądały owoce. No zobaczymy, jak to wszystko będzie. W każdym bądź razie na początek co muszę zrobić, no to musimy sobie podłożyć pod tą folię jakąś deskę, troszeczkę tutaj wyrównać teren. Oczywiście folię wyczyścić, no i będziemy kleić EPDM za pomocą właśnie taśmy specjalnej oraz kleju primer, który właśnie powoduje to, że no, ta część klejenia powinna się nam zwulkanizować. Także to jest najważniejsza czynność, bo musi być to dobrze zrobione, żeby wiadomo nam z tego oczka nie uciekała woda. Więc lecimy z tematem. Pompę mamy już tutaj przygotowaną, więc musimy sobie na pewno troszkę tej wody odpompować, żeby dostać się po prostu tam do tej folii. Zobaczcie, jakie mamy ekstra <laughs> zbiorniki na wodę. Proszę bardzo, tutaj jest beczka stara z filtra, ale tutaj są najlepsze zbiorniczki na wodę. Dwa kontenery po około 200 litrów, czy nawet to są 200 litrów. Z bio, wyczyszczone, wymyte, także się przydadzą. Na pewno jest to lepsza alternatywa niż beczka jakaś po chemikaliach, także lecimy z tematem. Pompujemy wodę, wykopujemy tamtego hibiskusa z tyłu. No i jedziemy, no jest trochę roboty. Postaram się relacjonować, ale też nie będę aż wszystkiego nagrywał, bo po prostu byście zanudzili się tym filmem, więc takie najważniejsze wydarzenia z tej przebudowy Wam ponagrywam. Etap wypompowywania wody mamy już za sobą. Teraz będzie najważniejsza czynność w tej całej naszej realizacji dzisiejszego dnia, no więc musimy dobrze dokleić ten EPDM. Tutaj widzicie, mamy starą folię. Specjalnie to podkopałem pod tą folią. Włożyliśmy panel w celu też usztywnienia. No i teraz pozostało nam tą folię bardzo dobrze wyczyścić, troszeczkę odtłuścić. No i nową folię będziemy na to nakładać na około 10 cm. Więc trzeba będzie to bardzo dobrze skleić, żeby wiadomo, żeby to też nie przeciekało. Za pomocą taśmy właśnie dedykowanej typowo do EPDM-u firmy Firestone. Podkład też mamy primer firmy Firestone. Więc no, pokażę Wam, jak to będę kleił. Teraz czeka nas właśnie etap czyszczenia. Potem sobie przyłożymy tą folię, którą dokładamy, tą nową folię. Odetniemy sobie zakład na 10 cm do równego. No i będziemy starać się to wszystko razem pokleić.
Jak widzieliście na tym przyspieszonym tempie, taśma została przyklejona na starą membranę EPDM, tą co była w oczku. No i teraz analogicznie będziemy robić na nowej, czyli będziemy smarować klejem podkładowym primer, tutaj tą nową folię. No i wszystko, potem ściągniemy to zabezpieczenie foliowe, które jest na taśmie i razem wszystko znowu będziemy wałkować. No i w ten sposób powinny się te dwie membrany razem ze sobą zwulkanizować i stworzyć stałe połączenie szczelne. A czy tak będzie, no to się okaże. Więc ja ustawiam kamerę, pokażę Wam jeszcze z drugiej strony, jak to będziemy wałkowali. No i lecimy dalej z pracami. Zamiast pomagać, to się pani byczy. Halo.
Aktualizacja na placu budowy. Zrobiliśmy tutaj metrowy przekop. Tutaj w tym miejscu macie miejsce klejenia. No i generalnie poziom wody w oczku też będzie wyższy, bo dość dużo wody żeśmy z tego oczka zlali, więc myślę, że tutaj rybki będą miały około, no myślę 25, może 30 cm wody, żeby przepłynąć sobie do tej drugiej części. Na razie to jest takie testowanie, czy nam to czasem nie przecieka. No nie powinno przeciekać, ale zawsze lepiej przetestować. Teraz sobie znowu tą folię EPDM zwiniemy w drugą stronę. No i ja będę kopał dalej, bo naprawdę jest dość dużo kopania. Tutaj z takiego kawałka już wywiozłem już chyba 4 czy 5 taczek, a to jest tak naprawdę metr na może 30 na 40 cm, więc no myślę, że tej ziemi będzie trzeba dużo wywozić. No ale niestety taki mamy klimat. Ryby pływają, a my działamy dalej. No dobra, tutaj masz dowód, że jednak coś pracowałaś. Niech ci będzie. Odpoczynek po robocie się należy. A my w dalszym ciągu walczymy. Tutaj z tą dalszą częścią już widzicie, kształt jest zrobiony. Tam, gdzie stoi łopata, będzie taka głębsza część, myślę, że z jakieś 60 cm tam będzie głębokości. Folię EPDM, geowłókninkę mamy zawiniętą. Dokończymy kopać, rozwijamy geowłókninę, rozwijamy folię, zalewamy, sprawdzimy, jak się tutaj wszystko ukształtuje, jak się ta woda rozejdzie. Będziemy wiedzieli, czy mamy gdzieś podsypać, czy gdzieś mamy ubrać. No i tą wodę znowu wypompujemy do tego miejsca. Tutaj jest taka po prostu góreczka, gdzie jak stąd będziemy z tej nowej części wypompowywać wodę, no to nam tutaj w tym starym oczku zostanie ta woda, więc wypompujemy ją. No i sobie będziemy to oczko dekorować. Tyle co dziś Gunnera dostanie wody, to nie pamiętam, żeby tyle wody miała. Dlaczego dostaje wodę? Ano dlatego, że zalaliśmy tą naszą nową część. Sprawdziliśmy sobie, dokąd wychodzą poziomy. Całkiem fajnie to wyszło. Więc teraz upuszczamy trochę tej wody, szczególnie z tej tutaj niecki nowej. Tam jest włożona pompa, żeby tam po prostu posadzić talię. Mamy sadzonkę talii tam w tej jednej odnodze i ona sobie powędruje tutaj do tej odnogi, to będzie jej stanowisko, więc tam posadzimy talię. No i musimy całe oczko, wiadomo, wykończyć, żeby fajnie wyglądało żwirem i kamieniami. Dlatego też przeszło test i na szczelność myślę, że też. I właśnie widzieliśmy wszędzie, gdzie woda dochodzi. Troszkę żeśmy tam sobie dokopali tą strefę płytką na samym końcu. No i teraz będziemy dekorować. Spuścimy wodę I rybki będą miały znacznie większe znowu oczko, dużo większą przestrzeń do pływania, bo myślę, że tutaj od końca do końca jest około 10 metrów, więc całkiem, całkiem. Teraz z kolei mamy odwrotną sytuację. Pompujemy sobie naszą wodę z beczek z powrotem do oczka. Chciałem Wam pokazać, jaka była woda w oczku. Zobaczcie, praktycznie kryształ. Tutaj leje się woda z beczek, a tutaj jeszcze dodatkowo dolewamy z wodociągu. Zobaczcie, tam mamy już zasypaną rzeczkę żwirem. Troszkę brudna woda. Została tam posadzona do ziemi talia dealbata i przysypana również żwirem, żeby tego ryby nie wygrzebywały. Pewnie ta woda się z biegiem czasu ustatkuje i wyklaruje. Tak to, moi drodzy, wygląda na ten moment. Także nalewamy wodę, nalejemy tutaj sobie brzegi, obsypiemy żwirem i obłożymy jeszcze dodatkowo kamieniami. Witam Was w kolejnym dniu. Zobaczcie, karpie zadowolone pływają, a zadowolone dlatego, bo zyskały kolejną przestrzeń do pływania. <laughs> Wcześniej na filmie mówiłem, że będzie tutaj drewniana kładka, jednak zdecydowaliśmy się na kładkę z kamienia. Nasz swoisty taki most zwodzony <laughs> z płyty kamiennej. Właśnie żeśmy ją przed chwilą tutaj zamontowali, oczywiście z pomagierem. Teraz będzie test. Nika, chodź tu. Test zdany. <laughs> Nika jak zawsze pomocna. No, moi drodzy, prawie 100 kg ważył ten kamień, ale daliśmy radę w trójkę, żeśmy go tutaj wtarabanili. No i teraz możemy sobie spokojnie przechodzić na drugą stronę. Generalnie oczko już jest wykończone, ale jeszcze nie do końca. Jeszcze tutaj parę detalów brakuje. Musimy jeszcze tą folię schować, żeby jej nie było widać, zamaskować kamieniami. No i woda musi się wyklarować. Tutaj jeszcze piasek żeśmy teraz dosypywali, bo karpiom koi tak się spodobało świeżo posadzona talia, że cały czas tam w niej grzebią, przez co też ta woda potem jest mętna jak kawa i nie widać w ogóle tych ryb. Czyli teraz tak w roli podsumowania. Na początku żeśmy spuścili wodę, potem żeśmy podłożyli deskę pod folię, troszeczkę żeśmy podkopali i kleiliśmy folię EPDM za pomocą dedykowanej taśmy oraz kleju primer. Zwulkanizowaliśmy dwie folie razem. Potem systematycznie dokopywałem tą dalszą część. Oczywiście pod folię poszła geowłóknina. EPDM, jaki tutaj żeśmy zużyli, to był arkusz EPDM-u 4x4. No mógł być troszkę węższy, ale akurat taki miałem, więc no, podocinaliśmy te boki, troszkę odpadu było, ale generalnie wszystko wyszło Dobrze, więc no, tym będę kończył ten film. Jeśli chcecie zobaczyć, jak to będzie wyglądało już całkiem w efekcie finalnym, w sensie jak już to oczko troszeczkę zarośnie, no to w post podem w opisie filmu macie link do naszej strony, naszego fanpage'a na Facebooku. Tam na bieżąco są wrzucane zdjęcia z naszego ogrodu, z oczka wodnego, no i nie tylko. Oczywiście z naszej egzotyki, bo to jest główny temat naszego kanału oraz właśnie tej strony, więc jeśli interesuje Was tematyka oczka, egzotyki, roślin, no to tam jest bardzo dużo zdjęć i na bieżąco też pokazujemy, co robimy. No nie wszystko jest na YouTubie, także zapraszam Was serdecznie. Link do naszego Facebooka macie w opisie tego filmu. Jak macie jakieś pytania, no to śmiało piszcie w komentarzach. No i kto jeszcze tego nie robi, no to niech zasubskrybuje ten kanał. No i tyle, moi drodzy. Dziękuję Wam za oglądanie. Dość długi film, no ale myślę, że coś każdy dla siebie może z tego filmu wyciągnie, jakąś tam inspirację. Generalnie powiem Wam tylko tyle tak z doświadczenia, że zrobicie raz oczko, będzie mało, zrobicie drugi raz, będzie mało. My już robiliśmy nie wiem który raz i pewnie będzie jeszcze taki dzień znowu przyjdzie, a może byśmy <laughs> powiększyli te oczko. Także na razie nie mówię, że to jest koniec, nie wiem jak będzie. <laughs> Dobra, ja już Was tutaj nie przynudzam. Trzymajcie się, no i oczywiście do następnego. Cześć!